To, co odróżnia nas od zwierząt, to między innymi to, jak działa nasz umysł. To znaczy możemy myśleć o przyszłości i planować, możemy wspominać, czyli myśleć o przeszłości. Natomiast to ma też swoje negatywne konsekwencje, ponieważ myśląc na przykład o przyszłości, bardzo często martwimy się o pewne rzeczy, zamartwiamy. Pytanie zatem, jak poradzić sobie z martwieniem się, z zamartwianiem? Zapraszam. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Wojtek Wiśniewski. Na tym kanale dzielę się wiedzą dotyczącą psychologii, neurobiologii. Jeśli jest to tematyka, która Cię interesuje, to rozważ subskrypcję kanału. A dzisiaj będziemy mówić o martwieniu się, o zamartwianiu, czyli o czymś, co, jak wspomniałem na początku, jest bardzo ludzkie, ponieważ nasz umysł może wędrować. Możemy myśleć o przeszłości, o czymś, co się wydarzyło, możemy myśleć o przyszłości, planować, przez co bardzo często zamartwiamy się na przykład tym, co może się wydarzyć. I chciałbym Ci pokazać, jak poradzić sobie właśnie z zamartwianiem. Natomiast ważna kwestia jest taka, że martwienie się może być wynikiem czegoś bardziej poważnego, jakichś zaburzeń lękowych, depresji, więc to oczywiście wymaga wsparcia terapeutycznego. Nie mówimy o takich przypadkach, ale mówimy po prostu o takim ludzkim zamartwianiu się, czasami nadmiernym, częstym, więc jak sobie z tym poradzić? Zanim przejdę do techniki, to chcę opowiedzieć Ci o pewnych badaniach, które rzucają światło na to, dlaczego właściwie się martwimy i jak sobie z tym poradzić. W 2010 roku dwóch naukowców z Harvardu zrobiło takie bardzo ciekawe badania, które polegały na tym, że stworzyli pewną aplikację telefoniczną, która pozwoliła im zebrać dane od ponad 2000 uczestników, różnych ludzi z różnych krajów, różnej płci, o różnym statusie materialnym. I co zbierała ta aplikacja? Zbierała dane na temat tego, co dana osoba wyrywkowo w danej chwili robi, na czym skupiony jest jej umysł oraz jakie jest jej poczucie szczęścia, zadowolenia. I te badania odkryły dwie bardzo ciekawe rzeczy. Pierwsza rzecz to to, że przez 47% aktywnego czasu, kiedy te osoby nie spały, to najczęściej ich umysł wędrował. Innymi słowy, osoby nie były skupione na danej czynności, danej aktywności, którą wykonywały, tylko po prostu myślały o przyszłości, przeszłości, jakichś innych rzeczach. Generalnie nie były skupione na tu i teraz. A druga rzecz to okazało się, że gdy ten umysł właśnie ich wędrował, to najczęściej te osoby były mniej zadowolone, mniej czuły radości i nieważne, o czym myślały. Te badania pokazały, że najczęściej osoby uciekały do czegoś przyjemnego, myślały o czymś przyjemnym, później o czymś neutralnym, a najrzadziej myślały o czymś, co jest negatywne. Natomiast nawet kiedy myślały o czymś pozytywnym, były mniej szczęśliwe niż w momencie, kiedy ich umysł pochłonięty był jakąś czynnością, która bardzo ich absorbowała. Czyli nie mówimy o tym, że scrollowali na przykład Facebooka, tylko mówimy o czymś, co ich naprawdę pochłaniało, jak rozmowa z kimś, jakaś bardzo wciągająca aktywność, nie wiem, seks i tak dalej. Wtedy najczęściej te osoby czuły się bardziej szczęśliwe. I teraz pytanie, co nam mówi o zamartwianiu się i o naszych stanach mentalnych, co nam mówią te badania. Więc mówią właśnie te dwie rzeczy, że przez połowę aktywnego czasu nasz umysł najczęściej wędruje. Myślimy o przeszłości, przyszłości, innych rzeczach i nawet jeżeli myślimy o czymś przyjemnym, to najczęściej, kiedy nie skupiamy uwagi na tym, co robimy, czujemy się gorzej, jakby jesteśmy mniej radośni. I też jakby z tego wynika zamartwianie się. Zamartwianie się pojawia najczęściej wtedy, kiedy nie jesteśmy tu i teraz, tylko myślimy o czymś innym. Planujemy jakąś przyszłość, myślimy może o przyszłości i wtedy pojawiają się właśnie te nasze jakieś smutki, zamartwianie się. Więc jeżeli chcemy poradzić sobie z zamartwianiem się, musimy zdać sobie sprawę z tego, skąd się to właśnie bierze. Więc bierze się z tego, że najczęściej nie potrafimy skupić uwagi na tym, co jest tu i teraz. I myślę, że ciekawa rzecz, którą pokazały te badania, na zasadzie właśnie badań naukowych, które są z 2010 roku. Ciekawa rzecz polega na tym, że tak naprawdę gdybyśmy spojrzeli na inne elementy naszej kultury, jeżeli popatrzymy na pewne praktyki religijne, na pewne filozofie, jak na przykład, nie wiem, carpe diem, chwytaj dzień, czyli skup się na tym, co jest tu i teraz. Jeżeli popatrzymy na różne praktyki medytacyjne, to one od wielu, wielu lat mówią nam dokładnie to samo, co te badania, że tak naprawdę powinniśmy bardziej skrupulatnie skupiać się na tu i teraz, zwracać uwagę na to, co robimy. Natomiast my w życiu mamy coraz więcej rzeczy, które nas rozpraszają i myślę, że stąd też coraz więcej lęku, obaw, zamartwiania się, ponieważ nie potrafimy utrzymać umysłu w czasie teraźniejszym. On cały czas gdzieś nam ucieka i przez to się zamartwiamy. Więc jeżeli chcesz poradzić sobie lepiej z zamartwianiem, z obawami, z lękiem, to to, co musisz zrobić, to musisz po prostu nauczyć swój umysł, musisz sam się nauczyć przywracać jakby umysł do tu i teraz, skupiać się na czynnościach, na aktywnościach, które wykonujesz. I można to zrobić poprzez samoświadomość, poprzez zwracanie uwagi, co robi mój umysł, czy o czymś myślę, czy gdzieś on w danym momencie uciekł, a jeżeli uciekł, to po prostu przywrócić go i skupić się na tym, co robię tu i teraz, czyli na przykład nagrywam to wideo i nie myślę o niczym innym. Więc to jest jedna opcja, ale możesz też sięgnąć po konkretne ćwiczenia, które pomogą ci nauczyć właśnie takiego przywracania uwagi umysłu. Mam tu na myśli różne ćwiczenia medytacyjne, a najlepiej ćwiczenia mindfulness, czyli tak zwany trening uważności, który właśnie uczy nas przywracania naszej uwagi do danej rzeczy, do danej chwili, do tu i teraz, obserwowania własnych emocji, myśli, ale bez ich oceniania. Także jeżeli Cię to interesuje, to możesz zerknąć również na promentalnie.pl i tam znajdziesz link, znajdziesz też poniżej, tam znajdziesz więcej informacji właśnie o treningu mindfulness. Natomiast pamiętaj, że wędrujący umysł to najczęściej mniej szczęśliwy umysł i obawy, zamartwianie się wynikają z tego najczęściej, że nie skupiamy się na tym, co jest tu i teraz, na danej aktywności, na czasie teraźniejszym, a pozwalamy naszemu umysłowi zbyt mocno, zbyt często wędrować. Więc mam nadzieję, że to jakoś będzie dla Ciebie pomocne, a ja Ci już bardzo dziękuję. Zapraszam do zerknięcia na promentalnie.pl, link jest poniżej. Dzięki, do zobaczenia. Cześć.